Przeważnie artystów postrzega się jako ludzi lekko odklejonych od ziemi. Tymczasem ja osobiście sztukę traktuję jak rzemiosło. Ukształtowały mnie dwa skrajnie różne środowiska. Z jednej strony Akademia Muzyczna i cały proces bycia, dążenia do bycia zawodowym muzykiem, a z drugiej strony kolarstwo, czyli bycie sportowcem, bycie przedsiębiorcą, bycie trenerem, a później też ostatecznie psychologia, psychologia w biznesie i konsulting biznesowy. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć, jak używać fotografii jako narzędzia do sprzedawania. Zarówno z perspektywy być może bycia moim potencjalnym klientem, ale też chciałbym pokazać drugą stronę, tę przedsiębiorczą, bycia komercyjnym fotografem, który zarabia na tej pracy. Przed Wami standardowo krótkie intro, a potem merytoryczna część odcinka. Zapraszam. Cześć, słuchasz właśnie podcastu WorkLifeSportBalance, który powstał z przyjemności do robienia inspirujących rzeczy. Ja nazywam się Radosław Kozal, tworzę markę radosławkozal.pl i łączę ze sobą usługi konsultingu biznesowego, mentoringu dla przedsiębiorców oraz fotografii lifestyle'owej i reportażowej. Na co dzień z ogromną ciekawością towarzyszę przedsiębiorcom z całej Polski, pomagając im poukładać swoje sprawy, zarówno od strony biznesowej, mentalnej, jak i wizerunkowej. Ten podcast jest dla tych, którzy lubią łączyć edukację z rozrywką, mają otwartość mierzyć się z nieoczywistymi i krytycznymi pytaniami, a czasem po prostu szukają dla siebie inspiracji, by zrobić coś inaczej. Zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszego odcinka. Ten rok zacząłem z bardzo mocnym postanowieniem strategicznego, systematycznego podejścia do swojej pracy i jako dowód połączenia determinacji biznesowej i tej przyjemności, o której mówię w intro, do tworzenia fajnych rzeczy, niech będzie to, że jest 24 stycznia, a ja nagrywam dzisiaj odcinek, który ukaże się dopiero w marcu. Coś nie do pomyślenia dla mnie jeszcze całkiem niedawno, ale pewne sytuacje, pewne konsultacje, moi klienci, tacy, którzy właśnie, z którymi rozmawiam o fotografii jako osoba, którą będę fotografował, ale także klienci, którzy są fotografami i przychodzą do mnie na mentoring i zwierzają się z różnych swoich wyzwań, z jakimi się na co dzień mierzą, a takich osób jest całkiem sporo już w moim portfelu. Postanowiłem nagrać taki odcinek i pewnie każdy specjalista do spraw podcastu powiedział mi: Radek, to są dwa osobne odcinki. Ale jak pewnie zauważyliście, na każdy merytoryczny odcinek przypada wywiad ekspercki i zazwyczaj gośćmi są ludzie, którzy robią to, o czym był poprzedni odcinek merytoryczny, tak więc możecie się spodziewać, że kolejnym moim gościem będzie zawodowy fotograf.
No i pomyślałem sobie, że takim fajnym wstępem, a jednocześnie uzupełnieniem tej naszej przyszłej rozmowy będzie właśnie połączenie tych dwóch skrajnych światów, bo jeśli słuchają mnie ludzie biznesu, to fotografia, jak każdy inny zawód, ma pewne swoje cykle, procesy sprzedażowe. Być może znajdziecie tutaj dla siebie jakąś inspirację w tej kwestii właśnie sprzedażowo-marketingowej, więc mimo że będę mówił dla fotografów, to słuchajcie tego z perspektywy procesu sprzedażowego. A jeśli obserwujecie mnie w mediach, zastanawiacie się nad tym, by wziąć udział w takiej sesji fotograficznej ze mną, to chciałbym Wam opowiedzieć, jak to robię i dlaczego to jest takie skuteczne. Więc pierwszą część poświęcamy Wam, drodzy potencjalni klienci, a może ci, którzy już z tej sesji skorzystali i w przyszłości będą chcieli wrócić. Opowiem Wam, jak to działa i dlaczego to jest skuteczne. Po pierwsze, moja sesja zdjęciowa wyróżnia się tym, że składa się z trzech etapów. To jest taki mikroproces. Jest najpierw konsultacja wstępna, potem jest sesja zdjęciowa, a później jest konsultacja, na której podsumowujemy efekt naszej pracy. I w ramach tej wstępnej konsultacji albo spotykam się online wcześniej, jeśli ktoś sobie tego życzy, albo robimy to bezpośrednio w dniu sesji, na którą się umówiliśmy. Ale ta sesja ma taki charakter mocno coachingowy, bardzo nastawiony na takie biznesowe kwestie, bo ja, żeby czuć się dobrze sfotografowaną osobą, nawet patrząc tak z perspektywy mojego ego, ja chcę wiedzieć, kim ty jesteś, co cię ukształtowało, jakie masz historie do opowiedzenia, jak chcesz użyć tych zdjęć, jakie masz produkty, jaki masz pomysł na to, żeby te produkty dystrybuować, bo z racji swoich doświadczeń i tego, czym się dzisiaj zajmuję, jestem w stanie ci poniekąd ukierunkować, coś doradzić, a być może coś odradzić. A jednocześnie, ponieważ mam kompetencje psychologiczne i wzbudzam zaufanie wśród ludzi, z którymi rozmawiam, <laughs> czasami moi klienci się śmieją, Radek, ty i te twoje terapeutyczne pytania, ale one właśnie sprawiają, że ludzie mają chęć się otworzyć, ufają mi i to pozwala im zrobić taki zrzut, którego często szukają. Przedsiębiorcy, a oni często są moimi klientami, zderzają się z tą pustką taką decyzyjną, z tą samotnością lidera i ta moja konsultacja, już wielu klientów to potwierdziło, że w ogóle jest najfajniejszym elementem i najbardziej wartościowym z całego tego procesu. Zdjęcia są takim czasami przyjemną przykrywką do tego, żeby odważyć się porozmawiać. I są klienci, którzy przychodzą, bo faktycznie potrzebują zdjęć, a są tacy, którzy traktują to jako przykrywkę. Ostatecznie wszyscy ci ludzie wychodzą z czymś w głowie i z czymś na dysku, a jeszcze do tego z pomysłem i z motywacją do działania. Więc tak naprawdę to jest sama win-win. Nie ma tak naprawdę przegranych w tym procesie. I Tak właśnie wracając do tego mojego ego i tej mojej roli w tym całym procesie. Po pierwsze, mam narzędzia psychologiczne wypracowane w sobie do tego, że mnie te problemy moich klientów nie obciążają. To jest moja rzeczywistość. Pracując mentoringowo z ludźmi, pomagam im układać różne sprawy. Ja się spotykam z tym na co dzień, ale mnie to nie obciąża, bo ja jestem tego nauczony. Dwa, biorąc pod uwagę, że właśnie nie każdy klient czuje się dobrze przed obiektywem. Dobra, powiedzmy sobie szczerze, nikt nie czuje się dobrze przed obiektywem, a nawet jeśli sesja trwa godzinę czy półtorej, no to przez bardzo długi czas jesteś eksponowany na coś, co jest niekomfortowe. A ja jako osoba wysoko wrażliwa ten dyskomfort czuję. I ja też potrzebuję go w tobie odczarować, bo jeśli będziesz czuł opór, to ja też go będę czuł. Więc z jednej strony <laughs> wykorzystuję swoje talenty do zarządzania ludźmi, zagadywania i wnoszenia dobrej energii po to, żebyś, kiedy jesteś fotografowana, fotografowany, nie czuł dyskomfortu, więc staram też się ciągnąć rozmowę, nawiązywać do tego, o czym rozmawialiśmy i po prostu ty sobie gdzieś patrzysz, ty się nad czymś zastanawiasz, a ja w międzyczasie pstrykam ci kadry. Dwa, mój też styl fotografii taki jest, że on jest improwizowany. Ja nie planuję raczej sesji przed, raczej łączę to, co zastajemy w miejscu, w którym się umówiliśmy i szukamy po prostu tego, co będzie pasowało do twojej osobowości, do twojego charakteru, do tego, czym się zajmujesz. Wiadomo, że jeśli robisz jakieś rzeczy biznesowe, no to dobrze, żeby to otoczenie było biznesowe, czyli właśnie, żeby było szkło, beton, minimalizm i tak dalej. Jeśli jesteś artystą, to może niech jest bardziej kolorowo, ale ja ogólnie jestem fanem minimalizmu, tej estetyki takiej sauté i takich kadrów generalnie szukam. I to jest pierwszy etap tego procesu, który jest super skuteczny ze względu na atmosferę i aurę, która się wytwarza wokół tej sesji. No i później są te zdjęcia i jakoś ten proces zawsze szybko, jeszcze nie było takiej sesji, żeby ktoś wyszedł i powiedział, że nie akceptuję tych zdjęć. Raczej jest tak, że wszyscy są zaskoczeni szybkością działania, bo ja zazwyczaj zdjęcia udostępniam już tego samego dnia albo najpóźniej na drugi dzień, bo wychodzę z założenia, że póki mam tą aurę, czuję te emocje, pamiętam nasze rozmowy, to obrabianie tych zdjęć idzie mi dużo, dużo szybciej. U mnie nie ma tak, że wysyłam klientowi zdjęcia do selekcji, on mi odsyła i tak dalej. Nie, ja wolę na podstawie własnej intuicji, estetyki wyselekcjonować z tych 250-300 kadrów, które ci zrobię, około 50, bo to jest taka realna liczba, która mniej więcej wchodzi. Najczęściej, przyznam szczerze, tych zdjęć jest więcej. I wysyłam te, które się po prostu z mojej perspektywy udały i które wnoszą coś do tego, o czym mi opowiadałeś, opowiadałaś. No i jak to się ma później? Biorąc pod uwagę, że to jest takie szybkie i takie skuteczne, ale jest też obarczone pewnym błędem, no bo improwizacja ma to do siebie, że no nie pracujemy ze sztucznym światłem, nie będzie zawsze idealnie. Ja skupiam się przede wszystkim na tym, gdzie kumuluje się albo gdzie skupia się wzrok, kiedy patrzę się na zdjęcie i to jest dla mnie taki punkt wyjścia. Bo nawet jeśli, i to jest taka rzecz, o której chcę bardzo mocno powiedzieć, żeby wybrzmiało, nawet jeśli nie wiem, odstaje ci brzuch, albo jest wymięta koszulka i tak dalej, to zdjęcia są po to, żeby złapać czyjąś uwagę w mediach, żeby potem ta osoba spojrzała na opis, w którym chcesz się podzielić jakąś swoją ekspertyzą. Więc zdjęcie ma tylko charakter takiego mikrosekundy, w której ktoś akceptuje, że to jest coś ładnego i go angażuje do tego, żeby spojrzeć, co jest dalej, albo nie. Jeśli <laughs> zdarzają się zdjęcia, na których masz świetny wyraz twarzy albo adekwatny do posta, o którym piszesz, ale no nie wiem, wystaje ci na przykład brzuch, to ja zawsze mówię, słuchaj, no to wstaw tam napis, wywołaj tam personę, napisz, dla kogo to jest, albo opisz problem, o którym będzie ten post i masz załatwioną sprawę. I czasami zdarza się, że udostępniam klientowi 3 takie same zdjęcia, na których raz patrzysz w obiektyw, bo chcesz przekazać jakąś swoją historię, albo patrzysz gdzieś w górę i się zastanawiasz i wtedy myślisz sobie, co tam w branży słychać, albo tendencje w branży są takie, że, a może robisz coś zupełnie innego, ale no właśnie, czasami ten sam kadr, ale wystarczy, że jesteś zupełnie w inny sposób odwrócony do zdjęcia, można wykorzystać w inny sposób. Dlatego tych zdjęć jest dosyć dużo i dlatego nawet jeśli są one obarczone jakimś takim błędem pod tytułem właśnie tam wymięta koszula, marynarka i tak dalej, to czasami niektóre zdjęcia potrzebują czasu, żeby się odważyć je wrzucić. Ostatnio jeden z klientów fajnie powiedział, że zobaczyłem pewne zdjęcie, powiedziałem no way, nigdy go nie wrzucę. A po jakimś czasie doszedłem do wniosku, że ono idealnie pasuje do czego, co chcę opowiedzieć o jakiejś niedoskonałości. I to zdjęcie mi zagrało. I ze zdjęciami z sesji często w ogóle tak jest, że jest ich 3, 4, 5, które są takie, powiedzmy, nazwijmy je w kategorii wybitne, takie, które nam się najbardziej podobają i które byśmy używali najczęściej, a cała reszta jest taka so-so, nie do końca. Ja też mam takie zdjęcia ze swoich sesji, ale raz na jakiś czas okazuje się, że one są właśnie wtedy potrzebne, że pasują do jakiegoś komunikatu, który chcemy przekazać. I dążąc do pewnego zamknięcia tej myśli i opisu procesu, który robię, to właśnie na sesji takiej podsumowującej, na konsultacji podsumowującej, żeby nie mieszać, jest konsultacja, sesja, konsultacja, to na konsultacji podsumowującej właśnie siadamy i gadamy. Słuchaj, włączamy sobie podgląd na zdjęcia i opowiadam ci. Widzę na tym zdjęciu to i to, takie i takie zastosowanie. Być może nie podoba ci się to, ale korzyścią tego zdjęcia, dla którego go wyselekcjonowałem, jest taki i taki powód. Mając taki produkt, możesz wykorzystać ten kadr w takim celu. I zauważyłem, że to bardzo mocno otwiera głowę moim klientom na to, jak można po pierwsze odkleić się od siebie, bo to jest bardzo istotne, że zdjęcie jest narzędziem do zwrócenia uwagi, a dalszym krokiem jest to, o czym masz coś do powiedzenia, czyli tekst, który napisałeś, napisałaś i to jest najważniejsze. Więc Złap czyjąś uwagę fajnym zdjęciem, niech ten kadr jest adekwatny do treści, a cała reszta to jest naprawdę czepialstwo. I znowuż wracając do tego, o czym mówił mi Łukasz, czyli klient, o którym wspomniałem. Mówi, no tam odstawał mi brzuch, myślę sobie właśnie, mi się to nie podoba, ludzie się będą czepiać. Efekt był taki, że on wrzucił to zdjęcie, ludzie reagowali, pisali komentarze, nikt, absolutnie nikt nie zwrócił uwagi na to, że mu się tam fałda zrobiła i ola Boga, co by to nie było. Efektem takim chyba końcowym, największym, najważniejszym całego tego mikroprocesu, o którym Ci opowiedziałem, tej konsultacji, sesji, konsultacji, jest pytanie, którym mocno pcham klientów do przodu w działaniu. A ono brzmi, czy mentalnie jesteś gotów pokazać swoją wizję siebie? Bo przychodzimy na sesję zdjęciową jako klienci z pewnym oczekiwaniem zmiany. Podjęliśmy decyzję, podjęliśmy działanie, że chcemy coś zmienić. Sesja jest jednym z takich elementów zmian, ale często później nie mamy odwagi, żeby te efekty pokazać albo żeby te efekty wykorzystać. Nie mamy odwagi do tego, żeby nazwać się ekspertem, czy specjalistą, czy kimkolwiek, co idzie za twoimi doświadczeniami, które chcesz przez te zdjęcia pokazać. I zwieńczeniem całej tej sesji najczęściej jest to, że ci ludzie, którzy ze mną pracują, odważają się, <laughs> a nawet jeśli mają jakikolwiek opór, to taką wartością dodatkową, która jest też moim jakby zabiegiem marketingowym, ale mówię o tym wprost, bo chcę mówić o procesach, jakie mają miejsce, o tym będzie w części dla fotografów, jest to, że ja się z dumą chwalę, z kim pracuję, kim jest ta osoba, co ja w niej zauważyłem, co mogę powiedzieć o tej osobie, bo w ramach tej konsultacji pierwszej jest taki, powiedzmy, kontrakt poufności, że możesz mi opowiedzieć, o czym chcesz i masz gwarancję, że nikt się o tym nie dowie. Więc ja w sposób możliwie dyplomatyczny, taki najbardziej neutralny, nie wyciągam tych najbardziej intymnych rzeczy, o których mi opowiedziałeś, tylko staram się pokazać ciebie jako eksperta i opowiedzieć, co wysłyszałem, co zobaczyłem, co dojrzałem w tobie z perspektywy tylko i wyłącznie tej zawodowej, eksperckiej i dlaczego ludzie powinni podążać za twoimi mediami. Kiedy masz ich uwagę, a te posty widzi od kilku do kilkunastu tysięcy osób, bo najlepsze moje publikacje mniej więcej tyle osiągają, między 5 a 20 tysięcy wyświetleń na LinkedInie, no to masz przestrzeń <laughs> i zwróconą na siebie uwagę i pytanie, jak później to wykorzystasz. Na koniec zadaję Tobie pytanie. Czy mentalnie jesteś gotów pokazać swoją wizję siebie? Jeśli Twoja odpowiedź brzmi tak, to zapraszam Cię na sesję. A jeśli Twoja odpowiedź brzmi nie, to też zapraszam Cię na sesję.
Nim pójdziemy dalej do drugiej części poświęconej fotografom i generalnie biznesowi fotograficznemu, chciałbym Wam autopromocyjnie powiedzieć o trzech bardzo istotnych rzeczach, które są też dla Was. Po pierwsze, każdy z Was słuchający tego podcastu, obserwujący mnie w mediach, ma prawo do pierwszej bezpłatnej 15-minutowej konsultacji. Jeśli masz jakiś pomysł, jakąś wątpliwość, jakiś problem, masz ochotę odbić myśli, to wejdź na moją stronę www.radosławkozal.pl i na samym dole landing page'u możesz umówić się ze mną na spotkanie przez aplikację Calendly. Tam znajdziesz dogodną dla siebie godzinę, która będzie korespondowała razem z moją dostępnością. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Raz w miesiącu, w ostatnią sobotę miesiąca o 8 rano organizuję coś takiego jak roczny program mentoringowy. To są spotkania dla ludzi biznesu, którym pomagam na chwilę zatrzymać, podsumować bieżące działania, bieżący miesiąc, przyjrzeć się temu, wyciągnąć lekcje, wyciągnąć refleksję i zaplanować działania na kolejny dzień. Jeśli nie masz do końca zaufania, czy mentoring w moim wykonaniu, czy konsultacja płatna to jest coś, na co jesteś gotowy wydać pieniądze, przyjdź sobie na roczny program mentoringowy, zobacz, jaką metodologią pracuję, poczuj tą energię i zobacz, że wszystko to jest spójne i autentyczne z tym, o czym opowiadam tutaj w moim podcaście. I trzecia rzecz, jeśli wejdziesz na moją stronę internetową, to znajdziesz różnego rodzaju wydarzenia i eventy komercyjne. Chciałbym Twojej uwadze polecić najbliższy Work and Gravel Camp. To jest wydarzenie, które łączy ze sobą warsztaty biznesowe połączone z jazdą na rowerze. Zabieram przedsiębiorców do hotelu pod Klasztorze. Partnerem wydarzenia jest New Bike Day, sklep rowerowy w Poznaniu z markami premium typu 3T, której jestem ambasadorem, i tam zatrzymujemy się na 2 dni, robimy się w trybie offline i gadamy, pracujemy strategicznie, biznesowo, a także jeździmy na rowerach, korzystamy z dobrodziejstw z hotelu pod Klasztorze, który jest absolutnie fenomenalnym miejscem. Więcej o moich wydarzeniach przeczytasz na mojej stronie internetowej, a teraz wracamy do części merytorycznej poświęconej fotografom. Nie wiem, czy się nie mylę, ale wydaje mi się, że panuje takie przekonanie, że jeśli jesteś dobry w fotografii i robisz zdjęcia i jeśli wrzucasz je na tam Instagrama, Facebooka, LinkedIna, to one same z siebie będą sprzedawać. To jest prawdą po części, ale jest niewystarczającą prawdą do tego, żeby utrzymać taki biznes i nie żyć w ciągłym stresie. Ja bym chciał w tej części opowiedzieć Wam troszkę o swoim podejściu do zarządzania właśnie tym sprzedażą, marketingiem, wizerunkiem, komunikacją, bo uważam, że to są obszary, które tak jak biznes prowadzi się myśląc jednocześnie trochę o przyszłości, jednocześnie trochę o teraźniejszości, wykonując zadania, które robimy, ale jednocześnie też zarządzając trochę przeszłością, to w proces fotograficzny też taki jest, że on jest bardzo długi, Że jest pik, którym jest sesja zdjęciowa i to jest ta nagroda za całą pracę, ale są jeszcze pewne czynności, które trzeba wziąć pod uwagę w całym tym procesie, żeby ocenić, czy masz na to energię, czy masz na to zasoby, czy w ogóle bierzesz to pod uwagę, jak czasochłonny jest to proces. I ja do fotografii mam trochę takie podejście jak do kolarstwa. Uważam, że to są dwie bardzo bliskie sobie dyscypliny, <laughs> bo w kolarstwie mówi się trenuj tak ciężko, żeby wyścig był dla ciebie nagrodą. I w fotografii bym przełożył to na to, że pracuj systematycznie i wytrwale na tyle, by sesje z klientami także były dla ciebie nagrodami. Więc gdybym miał opowiedzieć o swoim procesie, jak to wygląda z takiej perspektywy biznesowej, no to uważam, że jedną z najważniejszych aktywności, które wykonuję, jest pokazywanie siebie przez pryzmat ludzi, z którymi pracuję. No i my jako fotografowie mamy niebywałą możliwość, bo nie musimy ciągle w mediach eksponować siebie, a możemy chwalić się, dzielić się pracą z ludźmi, z którymi tą pracę wykonujemy. I zauważcie, że social media są najskuteczniejsze wtedy, kiedy ktoś pisze o tobie albo ty piszesz o kimś. I ty masz doskonały zasób do tego, żeby o kimś pisać. I to jest pierwsza bardzo istotna rzecz. Masz automatycznie social proof, bo pokazujesz siebie przez pryzmat swojej pracy. Są ludzie, którzy potwierdzą to, że twoja praca ma sens i to na pewno jest bardzo duży boost do twojej sprzedaży. Druga rzecz jest taka, że szaleństwem byłoby wchodzić codziennie w social media i oczekiwać, że klienci sami będą do nas pisać. Życzę wszystkim nam tego, żeby tak było. Niemniej uważam, a zwłaszcza na początku drogi, że jeśli widzisz rotujących wokół siebie ludzi, którzy zostawiają jakieś interakcje, którzy zostawiają jakieś komentarze, to to są twoi prawdopodobnie potencjalni klienci. Wyjdź do nich z inicjatywą, zapytaj, czy potrzebują, czy rozważali, czy mają jakieś obiekcje, czy możesz z nimi o tym porozmawiać. To są kompetencje sprzedażowe, które trzeba ćwiczyć i które dają bardzo duże szanse do tego, żeby napędzać sobie ten biznes. Być może jakaś bezpłatna konsultacja, żeby zrozumieć potrzeby, żeby wytłumaczyć, w jaki sposób pracujesz, żeby zorientować się, czy jesteś w stanie te potrzeby w ogóle spełnić, bo mi się zdarza często odmawiać sesji, bo na przykład jeśli przychodzą firmy i potrzebują jakieś sylwetkowe zdjęcia czy profilowe, to ja tego nie robię. Odsyłam dalej do innych fotografów, ale jeśli ktoś potrzebuje połączyć właśnie to z jakimś szkoleniem wizerunkowym albo szkoleniem z LinkedIna i tak dalej, no to jak najbardziej się wpisuje w moją personę, którą sobie opisałem. Więc tu automatycznie załącza się taki punkt zadanie dla ciebie pod tytułem Zweryfikuj na podstawie swoich klientów albo swojej wizji, jaką masz na siebie, bo nie wiem, czy już to robisz, czy chcesz to robić, jakich klientów chcesz obsługiwać, kim ci ludzie są, jakie piastują stanowiska, bo jeśli twoja sesja kosztuje, nie wiem, 2, 3, 5 tysięcy złotych, to nie będzie twoim klientem każdy klient i trzeba sobie o tym powiedzieć wprost. A jeśli jesteś na początku drogi, jeszcze nie umiesz się wyceniać, nie masz odwagi żądać wyższych stawek, to być może właśnie taki trening na wielu ludziach, na niskich stawkach da ci ten boost do tego, żeby ludzie widzieli w ogóle, że to robisz. I to jest moim zdaniem kolejna rzecz bardzo ważna w tej mojej merytorycznej wypowiedzi, że pokazywanie efektów swojej pracy jest kluczowym elementem procesu fotografii i kluczowym elementem fotografii, czyli to, że komuś robisz zdjęcia, to fajnie, ale jeśli nie będziesz tego pokazywać światu, to nie fajnie. To tracisz szansę na to, żeby ludzie zobaczyli, z kim pracujesz, co robisz, w jaki sposób, jaki jest tego efekt. Im więcej tego będzie, im lepsze te efekty będą, tym większe prawdopodobieństwo, że zadziała tak zwany inbound marketing, czyli ci ludzie właśnie sami będą się do ciebie zgłaszać. Natomiast outbound marketing to jest właśnie oddziaływanie na ludzi krążących dookoła ciebie. Więc żeby zrozumieć w ogóle, czym jest proces sprzedaży, to warto w sobie wziąć kartkę, narysować poziomą linię, na samym środku zaznaczyć punkt i nazwać go sesja zdjęciowa. I to jest połowa drogi do sukcesu generalnie w fotografii. Zastanów się proszę i wypisz, jakie działania powinieneś podejmować, żeby do takiej sesji doprowadzić. Jakie czynności, jakie aktywności, jakie sposoby na to, żeby docierać do ludzi, którzy być może chcą kupić u ciebie zdjęcia. To jest twój pierwszy krok do tego, żeby podejmować czynności, aktywności sprzedażowe, a być może warto się zastanowić, co łączy tych ludzi i jakie na przykład wydarzenie marketingowe mogłoby ich ściągnąć, ściągnąć ich uwagę, ściągnąć ich czas do tego, żeby chcieli go tobie poświęcić. Tak jak ty teraz poświęcasz czas na to, żeby wysłuchać tego podcastu, tak to jest moje działanie marketingowe oddziałujące na ludzi, którzy są zainteresowani moimi usługami, zarówno z perspektywy bycia osobą fotografowaną, jak i fotografów, którzy być może będą chcieli skorzystać z mojego mentoringu. Zrobiłem sobie taką matrycę i tak mi wyszło, że w tym kierunku powinienem iść. I automatycznie po tej kropce pod tytułem sesja zobacz, jakie czynności powinieneś podejmować, żeby te wszystkie rzeczy, o których powiedziałem przed chwilą, zadziałały, czyli wstawienie posta, w jakich miejscach, co trzeba napisać, co trzeba powiedzieć, co trzeba wyselekcjonować, jakie czynności musisz podjąć, żeby proces był kompletny od momentu prospectingu, czyli zastanawiania się, kto jest moją personą, przez sprzedaż, konkretną sesję, po całe działania jeszcze, które dzieją się po sesji. Muszę to powiedzieć, <laughs> ale najczęstszym brakiem w komunikacji większości fotografów jest to, że ciężko cokolwiek dowiedzieć się o nich samych, a ludzie kupują ludzi. Fotograf to jest ktoś bardzo bliski terapeucie, pomaga w zmianie. Ludzie przychodzą do nas po zmianę i jeśli nie wzbudzisz we mnie zaufania, jeśli ja nie zrozumiem, że zaopiekujesz się mną, że ja pomimo całego dyskomfortu, jaką jest sesja zdjęciowa, bo nikt nie czuje się, no mało kto czuje się na sesji komfortowo, to że ty będziesz ze mną na tyle, że ja się nie będę musiał tym stresować. Więc jeśli nie będziesz się eksponować samego siebie, samej siebie, żeby pokazywać, jak myślisz, jak się wypowiadasz, jak wyglądasz i tak dalej, to jest małe prawdopodobieństwo, że ludzie będą chcieli z tobą pracować, no bo to jest zawód takiego bardzo bliskiego, intymnego kontaktu. Nawet w sesjach biznesowych to ma ogromne znaczenie, ale myślę, że o tym sobie porozmawiamy z naszym ekspertem. W tym miejscu postawimy dzisiaj kropkę nad taką biznesową strategią fotograficzną, dlatego że chciałbym wrócić do tego tematu dużo głębiej, dużo bardziej merytorycznie w przyszłości, dużo bardziej procesowo. Dzisiaj chciałem zarzucić taką wędkę, żeby w ogóle zwrócić uwagę na to, że fotografia to nie tylko robienie zdjęć i że często o tym zapominamy. Jestem ciekaw waszych refleksji, jestem ciekaw waszych spostrzeżeń, jestem ciekaw waszych opinii. Zostawcie je proszę na LinkedInie, zostawcie je proszę na Spotify'u, na YouTubie, gdziekolwiek mnie nie słuchacie. Pamiętajcie, że zostawianie interakcji jest mega ważne w kontekście wspierania twórców, których słuchacie. Nie tylko tego podcastu, ale każdego innego medium. Więc do tego Was zachęcam. Będę Wam bardzo wdzięczny za wiadomości i komentarze ze swoimi spostrzeżeniami. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. On powstał z przyjemności do opowiadania Wam o tych rzeczach. Dobrze spędziłem czas. Mam nadzieję, że Wy też. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, którego gościem będzie ekspert profesjonalny, zawodowy, bardzo dobry fotograf. Do usłyszenia.